Czy negocjacje warunków kredytu są w ogóle możliwe? Tak, ale tylko w skrajnych przypadkach i zakres tych negocjacji jest bardzo mocno ograniczony. To znaczy banki ogólnie w większości nie negocjują ceny kredytu, ponieważ wyznają zasadę, że udzielają kredytu w ramach oferty promocyjnej, a co za tym idzie, jest ona już obniżona. Część banków robi natomiast w tym zakresie wyjątki, ale tak jak wspomniałem wcześniej, takich banków jest niewiele oraz trzeba mieć bardzo silne argumenty, jak na przykład lepsza kontroferta innego banku, czy bardzo wysoka kwota kredytu, a nawet wówczas zakres tych negocjacji będzie symboliczny, na przykład będzie to obniżka marży o jedną dziesiątą punktu procentowego. Niemniej jednak, jeśli masz akurat taką sytuację, to znaczy ubiegasz się o bardzo wysoką kwotę kredytu, na przykład o dwa miliony złotych i masz kontrofertę innego banku, a bank, w którym chcesz negocjować, dopuszcza w ogóle taką możliwość, to jak najbardziej można próbować.